Lankie prosiątłem ska skakał tygrys i maleństwo. Ziemia aż się trzęsła w krąg. Cóż to było za szaleństwo? Krzyknął. Ten pro prosiaczek ujrzał i zbierał obiad do koszyka. I ten zapytał,
Ja też?
chciałbym tak pobrykać.
Tygrys?
Galopował tak, jakby zerwał się z uwięzi, bo wymyślił nową grę. Skacz i dotknij tej gałęzi. Nie mógłbym zagrać też?
Czy ja mógłbym?
Nasz prosiaczek rzeknie słowo. Ty, prosiaczku, hano wiesz, jeszcze coś by ci się stało. Wymyśl sobie jakąś małą, własną grę.
Więc
Prosiaczek,
szepnął.
cóż, chyba, chyba sobie pójdę już.
Cóż, chyba po zielonej
Coś kłapu uchy i, i Kubuś i Puchatek. Że weluszy w pustej kartku psa, który mu padał z łapek.
miś niósł,
Czy ja mógłbym zagrać
miś z osiołkiem
z osiołkiem
ruszył w świat,
na miodowe polowanie?
a prosiaczek westchnął.
Ach, czy mnie zabierzecie na nie? O nie! Idziemy, o nie! Idziemy gdzieś w straszną okolicę. Spotkamy tam pszczoły, słonie i łasice. To jest niebezpieczna gra, a ty jesteś zbyt tchórzliwy. I prosiaczek został tam sam. I by, był okropnie nieszczęśliwy.
Mm. Ze spuszczoną
Głową czy pomalutku, po cichutku. Aż króliczy ujrzał dom. Królik krzątał się w ogródku. Wyjazd pyszczka miał ponury, w twardej ziemi kopał dziury.
maluch
Spytał, jak się masz, czy potrzebujesz pomocnika? O nie, to zadanie dla królika, więc się zajmij czymś, prosiaczku, i nie opowiadaj bzdur.
znów prosiaczek Znów prosiaczek biedny niósł.
W małym sercu wielki smutek. Przyjaciele, nie to mnie, jestem słaby i malutki.
Trudno. M- mnóstwo zabaw znam.
Znam. Znam. I pobawię się z nie sam. U stóp, u stóp wzgórza sumiał las. Maluch dał za ośla nurka i w gałązek wielki pęk zajął nasz, nasz, aż na szczyt pagórka.
Krzyknął.
Będę żył jak król i jak księżniczka. I zbudował sobie zamek. Wielki ko... Tata, zobacz. K. Troszkę wytrzymaj.
Już?
Jeszcze nie. Kogoś muszę zobaczyć. Maleństwa złapałam.
Tańczył.
W zamku mały król. Prosiaczka złapałam.
Mhm. Tańczył w zamku mały król.
Mała księżniczka. Słychać było, jak się mała księżniczka śmieje.
Mhm. Przyjaciele.
Weszli więc namiot.
Żeby
sprawdzić, co się dzieje. On to chyba, on to chyba się zmieści.
Mhm. Widząc zamek.
A czemu oni, oni, oni są wszyscy wesoli, a on jest zdziwiony, ale on jest smutny.
A bo ja wiem. Ty mi powiedz. Widząc zamek.
Ten zamek opuścili się zabawy. My też chcemy być królami. Możesz się O, Nie wiem.
nie wiem.
O nie!
Zmartwił się prosiaczek.
To jest pałac raczej mały.
Taki?
Jednoosobowy. Wszyscy opuścili głowy. Oprócz tego, prawda?
Mhm.
Ten jest zdziwiony. Ten jest zdziwiony.
Mhm.
Ten jest smutny. Ten jest przerażony.
Mhm.
A ten jest smutny. A ten też jest smutny. A ten jest, a ten jest wesoły.
Mhm. No dobra. Trudno, westchnął smutny miś. Rozumiemy, nie ma sprawy.
Prawda, nie chciał nas do zabawy. Ach, co za ty?
Czy wybaczysz nam?
Wybaczymy! Wszyscy opuścili głowy.
Już chcesz czytać, czy starczy?
Jeszcze.
No to czytaj. I patrzyli na nich, pomrukując, bardzo wiemy, jak się czują.
Bardzo, bardzo wiem, jak się czują.
I powiedział, wiecie co?
Wybudujemy to od, od nowa. Ustawimy wielki dwór i będziemy w nim królować.
Królować.
Tutaj będzie takie wejście i tutaj będzie się ta gwiazdeczka zatrzaskiwać do koniów.
Mhm. Nowy pałac w jednej chwili
Wymyślili i zrobili.
ułożyli.
Nawet bardzo mądre i ciekawe, bo ktoś chce się z tobą bawić, to go zaproś do zabawy raczej.
Koniec.
A zdjęcie zrób.